Siema, siema wszystkim dzieciaki, siema. Tak inaczej, sobie muszę usiąść tak o.
Kurwa, zara. Piwo mi się pod nogą wylewa, jebane.
Dobra.
Tak?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę panią, dzwonię w sprawie szczotki parowej.
To pan chyba dzwoni. Tak, słucham.
Proszę pani, ja mam takie pytanie, to jest szczotka parowa, tak to parą daje, tak?
Tak.
E, proszę pani, ja mam takie pytanie, e, ta para ogólnie leci z tego mocno gorąca?
No, no jak się nagrzeje, no to gorąco. No wiadomo.
A ile to się grzeje, tak, tak z reguły, ile to się grzeje?
A zagrzejnik czy może?
No krótko, bo to jest nowy sprzęt, on był tylko raz sprawdzany, także
Jaki to jest chujowy sprzęt? Bo tak zrozumiałem, przepraszam.
nowy.
Aha, nowy, dobra.
Aha.
Y, dobra, no nie ma problemu. I dobra, czyli... A co pani by chciała za tą szczotkę parową?
To, co jest napisane.
Golfowy.
Wpada tu żaluzja, teraz czuję kwarantannę.
Czytał pan ogłoszenie?
Twój stary idzie w kaftan, wali tylko kaszę mannę.
Bo tam w ogłoszeniu jest napisane.
Nie no, ja czytałem ogłoszenie, proszę panią, tylko tutaj w ogłoszeniu, żeby pani nie szukać, może sobie pani wejść na ogłoszenie.
Wąso. cztery złote. Siema, pozdro z Olsztyna.
Jest tam jedna szczotka parowa marki, marki Hofen do ubrań, stan bardzo dobry. Zamienię na butlę z gazem, kawę, nie odpisuję na es em esy.
Mhm.
To jest pani ogłoszenie, jak pani ma na tym? Ala, tak?
Ale to wie pan, wie pan, że sobie pan może dzwonić z takimi y, tekstami do kolegów.
Pierdolę. Ja pierdolę. A to pani musiała przy, przesylabować to, co pani chciała powiedzieć, bo to takie ciężkie było do powiedzenia, bo nie rozumiem. Się kurwa rozłączyła, czego sylabować musiała, zanim ona powiedziała to, co chciała, to... A wie pan, że pan... Kurwa, już chuj laga dostała, czeku, pinkiej wypierdolił.
Halo.
E, witam serdecznie.
No co jest?
E, proszę pana, ja dzwonię w sprawie oferty na O L X. Zamienię sadzarkę do bobu cebuli czosnku.
Co to kurwa jest?
Tak.
Halo, i chciałem się zapytać, co by pan chciał za to?
Najlepiej czołg.
Najlepiej czołg?
Czołg.
A to zasadził ktoś kiedyś panu właśnie taką cebulę na przykład do odbytniczo? Z ciekawości, jak pan jest dla mnie taki niemiły, bo dzwonię z wioski i chciałem naprawdę to kupić, a pan dla mnie jest niemiły i robi sobie ze mnie jaja.
Raczej wątpię, także żegnam.
Zamknij pizdę, cwelu.
Marta Zdankiewicz, Hotel Kopernik, słucham.
Jak pani ma na nazwisko?
Halo, słucham.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, słucham.
E, witam serdecznie. E, proszę panią, ja dzwonię do pani w sprawie hotelu. Chodzi dokładnie o pokoje na piątek. Chciałem zarezerwować na następny piątek.
Tak, ile pokoi pan potrzebuje?
E, proszę panią, ja potrzebuję osiem pokoi, to jest na szesnaście osób dokładnie.
E, To poproszę o maila, wtedy, e, wtedy będziemy się kontaktować w sprawie tej rezerwacji.
Dobra, możemy chociaż teraz się dogadać, ile to kosztuje wszystko. Maila mam pani podać?
E, Wie pan co, pokoje, e, pokoje kosztują w zależności od dnia, w zależności od obłożenia, także najlepiej jakby pan wysłał maila do nas na recepcję i my wykalkulujemy wszystko.
Dobra, to ja pani by się... Mogę pani podać mojego maila, czy nie?
E, To ja bym prosiła o pana maila, e, jakby żeby pan napisał do nas.
Tak, tak, tak.
Nie, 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 żeby pan do nas napisał maila z rezerwacją, my wtedy się skontaktujemy w tej sprawie mailowo.
O, dobra, dobra, nie ma problemu. A jakbym chciał zarezerwować hotel w, na piątek jeszcze, bo to szes- osoba na szesnaście osób to jest na mojego szefa z pracy, tak? A rezerwacja na dwie osoby to jest dodatkowa dla mnie i dla mojej partnerki. Chodzi o to, że my tam jedziemy, nie? W kilku. I chodzi o to, że ja chciałem też pokój dwuosobowy zarezerwować, nie?
Mhm. E, Okej, mamy pokoje ekonomiczne i pokoje premium. Pokój ekonomiczny za dwie osoby to dwieście dwadzieścia złotych, a pokój premium dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych ze śniadaniem.
Pokój ekonomiczny? A jaki to jest pokój ekonomiczny? Bo z tego, co ja słyszałem kiedyś, ogólnie tak, tak tylko z ciekawości pytam, nie? E, pokój normalny to jest pokój ze wszystkim, a pokój ekonomiczny to jest po prostu bez śniadania, bez prądu i bez wody. No ja pierdolę, <laughs> rozłączyła się.
Ja pierdolę.
Ona tak zrobiła.
No.
Dobra, chcieliście zobaczyć Macie. To jest mniejszy kot, to jest Hanka.
Pa.
To jest Hania, ona ma cztery tygodnie dopiero, jest malutka strasznie.
Hanka. No, jest taka kurwa.
To jest mały pan, pan Dupka mój malutki i se siedzi tutaj z nami.
Ma, kurwa.
Taki mały pan Dupa, ona się tu kładzie i chuj se leży.
No, serio, no.
A jak jej się znudzi, to spierdala, nie?
Hanka jest w porządku, strasznie.
Nie
Recepcja Liberum. Czy mogę pomóc?
E, dobry wieczór pani.
Dzień dobry.
E, proszę panią, chodzi o to, że ja dzwonię w, te, dzwonię w takiej sprawie, dodzwoniłem się do hotelu, prawda? W Gdańsku.
Tak. Mhm.
E, proszę panią, ja dzwonię w takiej sprawie, chodzi dokładnie, tylko nie wiem, czy wasz hotel, tylko proszę na poważnie wziąć moje pytanie. Ja dzwonię w takiej sprawie, że e, mogę się pani nawet przedstawić, e, z tej strony Mariusz Butla z gazem i ja dzwonię w takiej sprawie. Chodzi mianowicie o wynajęcie pokoju, e, tylko żeby to był pokój taki czteroosobowy z jakimś, macie może jakieś e, wielkie łóżka?
Mhm. Znaczy się, u nas mamy pokój czteroosobowy em, i tam jest...
Aha. Apartament?
Słucham?
Eee, jak, powiem pani tak, eee, poczeka pani sekundkę, dobra? Tylko do kolegi, muszę się zapytać szybko kolegi coś.
Aha.
Eee, powiem ci tak, Maciek, napisz do mnie na Instagramie, wariacie. Eee, już jestem. Mm, dobra, to tak, eee, chciałbym pani coś teraz powiedzieć ważnego.
Mhm.
Eee, chodzi nam o apartament. Nie wiem, czy jest taki, czy wasze pokoje są tak wyposażone, są jakieś nowoczesne, bo chodzi o to, że my się zajmujemy raczej kręceniem filmów i ja od razu wprost zadaję pytanie, czy e, będzie taka możliwość, żeby nazwać e, u was jakiś, nie wiem, takie dłuższe, trzyodcinkowy po prostu, wie pani, no film dla dorosłych e, o tematyce rimingu.
E, tutaj bym musiała z kierownictwem porozmawiać.
Z szefem porozmawiać? Żeby też nie było ludzi obok w pokoju, bo wie pani, to są jęki, krzyki, a to chodzi o, no rimming to, wie pani, to będzie raczej takie gulgotanie, bo to chodzi bardziej o lizanie odbytu.
E, e, rozumiem. Niestety bym musiała tutaj z kierownictwem porozmawiać i w razie czego mogę wziąć pana numer telefon i bym mogła przekazać i by oni...
E, dobra, mogę pani podać mojego maila, może być mail?
E, no tak, może być jak najbardziej i w najbliższym wtedy czasie oni się odezwą do pana, dobrze?
Dobra, to niech pani zapisuje. No, dobra, to już podaję pani maila.
Mhm. Mhm.
Mariusz
Mhm.
Kropka pedofil dwanaście małpa w p kropka p l.
Aha. Dobrze, dziękuję. Ja to przekażę kierownictwu, jak coś, to się do państwa odezwę.
Dobra, dzięki bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, dzięki bardzo, dobranoc. Ja...
Dobry wieczór, Vienna House.
E, dobry wieczór.
Halo?
Dobry wieczór, in the house?
Halo? Hotel Amber Baltic.
E, Amber Baltic, tak, dokładnie. Proszę panią, ja dzwonię w sprawie e, hotelu. Chodzi dokładnie o rezerwację miejsc na piątek przyszły.
Tak.
E, ja mam e, takie pytanie, e, czy będzie możliwe za, zarezerwowania miejsc dla czternastu osób? Chodzi o siedem pokoi.
Mhm.
Pójdź stąd.
Myślę, że tak, że będzie taka możliwość. Zapraszam w poniedziałek.
A zapraszam pani w poniedziałek, proszę panią, a można, a można jakieś tutaj pytania zadać pani na recepcji, żebym wiedział?
Wtedy będzie dział rezerw... Mhm, tak, słucham.
E, proszę panią, ja dzwonię mianowicie właśnie dla tych czternastu osób, tylko to są ludzie z zagranicy, nie wiem, czy nie będzie wy- wy- problemu w związku z tą pandemią, prawda?
Nie, dlaczego miałoby być?
E, proszę pani, to są ludzie z zagranicy, to są biznesmeni, oni przyjechali tutaj, oni przyjechali tutaj na borówkę.
Mhm. Mhm.
I ja mam takie pytanie, bo oni tutaj robią po prostu na zbiorach, tylko że my ich traktujemy lepiej, bo to są po prostu najlepsi nasi pracownicy i chcemy po prostu im zafundować, wie pani, tak jakby urlop.
Mhm.
Tylko że to jest urlop trzydniowy, chodzi nam od piątku do poniedziałku.
No rozumiem.
I ja mam takie pytanie, czy jest taka opcja u was? Eee, ile to jest w ogóle gwiazdkowy hotel? Z ciekawości? Czterogwiazdkowy, dobra, cztero, cztero.
Cztero.
Właśnie kolega mówi, że cztero albo pięcio i nie wiedziałem, nie? No i dobra, i w każdym razie ja mam takie pytanie do pani.
Mhm.
E, tutaj siedzi ze mną jeden właśnie z nich, bo dwóch przyjechało, a dwunastu ma dopiero dojechać, prawda? Bo jest teraz problem na granicy, bo łapią.
Mhm.
I czy można by było jakoś zarezerwować na imię i nazwisko cokolwiek, albo podać maila chociaż tutaj kolegi, bo oni dobrze po polsku rozmawiają, siedzą tutaj szósty rok i wie pani, chcielibyśmy jakiś kontakt mieć na przyszłość.
Ale nie, nie rozumiem, czyjego maila mam niby podać? Czy to ja mam wziąć maila?
E, Ja, ja, ja bym, żeby, żebym ja pani podał maila. Chodzi o to, żebym ja podał maila w razie W, żeby do kolegi można by się dodzwonić. Albo na imię i nazwisko jakąś rezerwację na piątek zrobić.
No dobrze, no to poproszę.
Imię i nazwisko? Eee, Grigori
Może być imię i nazwisko.
Hashiri.
Mhm.
Sieczkarka.
Mhm.
To do brata.
Fascynujące, tak?
A dlaczego fascynujące? Z jakiego powodu?
Y, Dobrze, y, adres mailowy.
Bo ja nie rozumiem teraz, co jest fascynujące. Czyli na przykład adres mailowy?
Mhm, poproszę.
Grigori
Tak?
kropka
Tak.
Borówka
Mhm.
sześć dziewięć
Mhm.
małpa onet kropka p l.
Mhm. I co mam napisać na tego maila?
E, co ma pani napisać na te...
Wycenę zrobić, czy...
E, wycenę, wycenę. Chodzi dokładnie o trzy dni dla czternastu osób. Pokoje dwuosobowe.
Czyli siedem pokoi.
siedem pokoi, tak.
Mhm.
siedem pokoi, tylko y, jak wygląda z wyceną? Można jakieś pokoje po prostu, bo jakie macie pokoje? Macie pokoje jakieś droższe pewnie i tańsze, prawda?
Pokoje standard i pokoje executive, tak.
Aha, dobra. Jakie pokoje? Standard i?
Executive.
Executive, dobra, a co się mieści właśnie w pokoju executive? Co tam na przykład mamy dodatkowego?
Ekspres do kawy chociażby.
Ekspres do kawy? A jaka jest różnica między...
Mhm.
A macie tam klamki w drzwiach chociaż na przykład? Albo klamki w oknach, prąd, wodę?
Mhm, zdarzają się, że mamy. W niektórych pokojach mamy klamki.
Nie, nie, bo jak taka burżuazja jest, że jest ekspres do kawy i dopłacamy dwieście złotych, to nie możemy teraz okazji zmarnować.
Mhm. Mhm. Nie, no oczywiście.
Nie, to klamki można wyciągnąć, bo to nam niepotrzebne.
Nie możecie panowie dostać pokoju bez klamek, to też racja.
No ale dlaczego nie? No przecież pokój bez klamek to też ekskluzyw. Normalnie dwieście złotych też dopłacimy.
Mhm.
No i bez prądu w trzy dni.
No oczywiście.
Bez prądu, bez zlewu.
No.
Ogólnie pani mówi, Grigory, że jeszcze możesz...
Możecie zawsze swój panowie zawieźć.
A właśnie, a jest taka opcja na przykład, że nie weźmiemy pokoju, tylko gdzieś na podwórku albo na dachu będziemy spali w namiotach?
No pewnie, że tak.
W namiotach.
Możecie, oczywiście.
Dobra, a ile za dobę wtedy?
Namiot mogę wam udostępnić. Nie, no to pod namiot możecie za darmo przyjechać.
Ale nie, namioty mamy i śpiwory.
Nie, no oczywiście.
A mandaty są za to? Widać u was z dachu, jak ktoś ognisko rozpala?
No nie wiem.
Bo my jeszcze byśmy chcieli sobie ognisko po prostu zrobić takie robocze, wie pani o co chodzi.
Trzy złote. Siema żaluzja, jak mija dzionek?
Nie, no pewnie, fantastycznie.
Ale to za dwa tygodnie.
Nawet na holu wam pozwolę.
Na
Tu przed
Za dwa tygodnie.
holu można ognisko rozpalać?
recepcją.
A
Na holu.
Tak, pewnie.
macie tam podpałkę do grilla, tą taką jak steropian, tą białą?
A drewno?
Mhm.
A drewno?
Czy ze sobą mamy
Czy ze
Nie, to bardziej
wziąć?
sobą mamy wziąć?
ekologiczna teraz jest modna. Dobra, słuchajcie panowie, jak już sobie żarty robiliście, bo numer telefonu to sobie i tak wpisałam, tak? Żeby była jasność.
No ale to był...
Mam trochę pracy.
A dobra, no dobra, no jak pani spisała numer telefonu, to dobrze. Życzę powodzenia, miłej nocy i zdrówka życzę.
No super.
Zdrówka.
Wzajemnie, dzięki bardzo.
Dobry numer telefonu, ja też chciałem taki zapisać, niezłe cyfry. Chuj, że dzwonimy z zastrzeżonego w ogóle.
Ja.
<laughs> Numer telefonu sobie spisałem.
<laughs> Zapisała, no. Teraz to się kurwa popisała, jebana.
Teraz taką popisówkę zapierdoliła, szok, nie?
Ta, zajebała numer człowieku. <laughs>
No, nie za dobrze z tym numerem poszło?
No, poszło jej. <laughs>
Ale numer i tak sobie panowie zapisałem. Ona do mnie panowie, kurwa.
No. Dawaj na tę się wpierdalamy.
Na omę? To musiał leja wy, wycinać, wypierdalać.
No.
No.
E, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę pana, ja dzwonię w sprawie e, rezerwacji hotelu.
Mm, słucham.
E, proszę pana, ja mam takie pytanie, czy jest możliwość, to jest hotel trzygwiazdkowy, tak?
Trzy i czterogwiazdkowy.
A trzy i cztery, a cztery gdzie się mieści? To jak to wygląda? To jest tak, że cztery jest gdzie indziej, to są dwie inne lokalizacje, tak?
To są dwa, dwa budynki obok siebie.
E, dwa budynki krzywe obok siebie?
Znaczy znajdują się obok siebie, są w swojej w jednej lokalizacji są.
Aha, dobra, rozumiem, czyli to jest Zdrojowa dziewięć, tak?
Tak.
E, dobra, to nie ma problemu. To ja chciałbym wynająć pokoje, tylko to chodzi o wieczór... Wieczór panieński, wie pan o co chodzi?
Mhm.
Kurwa.
I to dla ośmiu osób.
Pracownicy mają.
Choroba lokomocji.
Yy, Wie pan co, to proszę, proszę w tej, w tej sprawie proszę zadzwonić yy, jutro rano.
Proszę pana, a te wasze hotele, bo pan powiedział, że ja nie wiem, czy się przesłyszałem, tylko muszę wiedzieć dobrze, bo pan powiedział, że w krzywym jakimś miejscu, czy krzywo stoją, czy coś takiego. Albo się po prostu przesłyszałem.
Nie, to źle się pan się przesłyszał.
Aha, bo pan mówi, że to w tym samym miejscu. Nie, bo ja pytam po prostu, bo to jest dla ośmiu pracowników. Oni przyjechali tutaj na poziomki do Polski i my chcielibyśmy po prostu na trzy dni im zafundować urlop, bo nie pracują w naszej firmie już cztery lata. I ja po prostu chciałem powiedzieć, że oni mają chorobę lokomocyjną, muszą być w prostym pomieszczeniu, żeby hotel nie był krzywy, bo ja wcześniej tak zrozumiałem.
Mhm. Dobra, ja, ja pan robi, dobra, na razie.
No, sijajo. <laughs>
Kurwa, nic mnie tak nie rozbawiło czego. <laughs> Tak. Jak ty jesteś jebnięty gość.
Ja nie wiem, ja nie znam.
Pan profesor, słucham.
E, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dodzwoniłem się do hotelu.
E, tak, tak.
To zamknij pizdę cwelu.
No.
No.
Halo? Dobry wieczór.
No witam. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. E, proszę pana, ja dzwonię w sprawie oferty na OLX. Chodzi o Pionier A osiemset pięćdziesiąt osiem wzmacniacz.
No słucham.
E, proszę pana, to jest zamienię ustawione. Ja chciałem się zapytać, za co pan by chciał zamienić za jakiś inny wzmacniacz?
A co pan ma?
A... To rowery, skutery, złoto. Złoto mam, jeżeli pana interesuje.
No tak, ale niech pan przed, przed, przeczyta to, co napisałem.
Białe złoto.
Nie zamieniam na rowery, skutery i złoto.
Nie zamieniam się na rowery, skutery, złoto, cena wzmacniacza to dwa tysiące. Aha, czyli dwa tysiące sześćset pan chce za niego, tak?
Tak.
E, dobra, to nie ma problemu, czyli dwa tysiące sześćset. A e, jeszcze mam takie pytanie, e, czyli pan za nic nie chce się zamienić, tak?
No nie, bo mam takie oferty, że wie pan. Wysławiłem miesiąc temu, a to jest masza z górnej półki, także
Aha, pan ma ogólnie ten, ten wzmacniacz jest na jakieś gwarancje, jakieś papiery ma ten wzmacniacz?
tak. Jechał z Norwegii.
Mm.
Jestem pierwszym właścicielem.
Dobra. Czyli pan ogólnie się muzyką zajmuje i wzmacniacze ma i takie rzeczy, tak?
Jestem audiofilem.
Aha. A gra pan, gra pan gdziekolwiek na jakichś imprezach?
Także siedzę w muzyce.
Bo ja na, dla syna na komunię potrzebował D J-a.
Nie jestem D J-em. Jestem audiofilem. Także siedzę w muzyce, kurczę, z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Ale ja nie jestem żadnym pedofilem, co ty do mnie gadasz, że jestem jakimś pedofilem?
Audiofilem. Mówię, ja jestem audiofilem.
Audiofilem, ja myślałem, że ty mówisz, że ja jestem pedofilem.
Nie, audiofilem jestem.
Pan mówi, że jest audiofilem.
O!
Audiofil to jest dobry, to jest ja, no to bez kitu, a właśnie, a pan gra jakieś właśnie, to pan nie robi żadnych miksów, bo ja myślałem, bo po głosie to ja myślałem, że to z YouTube'a, ten D J.
No to dobry jest, dobry jest. D J, D J.
Nie, nie.
Bo D J, ja myślałem, że to pan, ten D J Białystok, ja myślałem, że to pan na YouTubie.
Białystok to jest daleko.
No.
Mam syna, który robi imprezy.
Ale podobny głos ma do niego, no, Ryszard.
Podobny, no, podobny pan Karol ma. Dobra, to tak, my się chcemy, my chcemy to kupić. Yy, zjechałby pan tak kurwa do dwa tysiące pięćset?
Przyjeżdża pan na odsłuch?
No przyjeżdżam na odsłuch, normalnie.
Dobra. A, dwa czterysta i klatkę dla chomika.
Proszę bardzo.
Dobra, a czyli przyjeżdżam na odsłuch, to dwa tysiące sześćset dam na pewno, bo mi się pewnie spodoba. A wzmacniacze to jak to wygląda z głośnikami? Jakie tam są wejścia?
No wejścia są duże.
A wejścia są duże, a cincha wejdzie, ta kolorowa?
No oczywiście wszystko wchodzi.
A H D M I?
To jest... Nie, to nie ta bajka.
A to nie jest na H D M I, bo to nie jest do, to nie jest do grafiki, nie?
To nie, to nie ta bajka. To ma, powiem ci tak, to ma sto pięć watów.
A P C I Express?
Nie, nie ta, baj, nie ta bajka.
A SATA?
To, to ma wzmacniacz, który ma sto pięć.
A SATA?
Co?
A SATA tam wchodzi? Te dyski takie co do komputera, te stare?
A, Emula.
Nie, nic nie wchodzi. To jest wzmacniacz z lat dziewięćdziesiątych, sto pięć wat w nosie przy ośmiu,
Aha, to jest... A to jest sto pięć watów, to jest z lat dziewięćdziesiątych, człowieku.
O kurwa.
A to musi napierdalać, co?
dwadzieścia pięć kilo żywej wagi,
dwadzieścia pięć kilo to waży. To, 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 to jest za wzmacniacz, tak wypierdoli, to aż okna wyjebie, co?
dual,
To można tym klatę robić.
dual, dual mono, jeden kilowat powrotu prądu.
No, dual mono.
jeden kilowat, jeden kilowatów.
A wie pan jak w ogóle, po-, bo pan to podłączał kiedyś do komputera?
Nie, nie próbowałem.
Aha, a z czego pan muzykę właśnie? Jak pan puszczał z tego muzykę, to z czego pan puszczał muzykę?
Ja słucham z kompa, z, z T V i z gramofonu, z magnetofonu.
Twój stary motopompa. Z domofonu?
Z gramofonów.
A z gramofonu, no.
Także jak chcesz przyjechać posłuchać muzyki prawdziwej, to przyjedź.
Aha, to przyjedź, dobra, nie, nie ma problemu. A y, jeszcze takie pytanko mam.
No.
Szybkie. Jak przyjadę do ciebie z ziomkiem, to pożyczysz nam pięć dyszek do dziesiątego grudnia?
No bo nie mamy za co jeść, please.
<laughs> Nie rozumiem coś.
Nie, no pożyczyłbyś nam pięć dyszek do dziesiątego grudnia, my jak coś, to my ci oddamy po prostu.
Proszę. Proszę. Proszę.
Możemy w zastaw dać buty, kurtkę, domofon, Białystok,
Gij golfowy.
No tak.
wiadukt, plecak, tornister.
No tak, rozumiem ciebie.
Puszkę po blaku.
Dobra, to co robimy? Pożyczysz nam pięć dyszek, czy nie?
Kubek z Nescafe.
Dwa, dwa, dwa i pół koła chcesz, chcesz wydać, a chcesz pożyczyć od mnie pięć dych?
Nie, no to, to, to zrobimy tak, bo dam ci dwa sześćset za wzmacniacz, a ty pięć dych mi jeszcze pożyczysz, nie? Ja ci po prostu oddam, jak wpadnę tam.
No to powiedz, że chcesz położyć dwa pie...
Dobra, dwa pięćset i klatka dla Gekona, co ty na to?
E, powiedz, że chcesz położyć dwa pięćset pięćdziesiąt.
A nie chcesz jakichś rzeczy na przykład na wymian, bo ja mam dobre rzeczy, one są drogie. Ja ci powiem, że się sam zajmowałem muzyką i ja mam wzmac- wzmacniacze za sześć tysięcy, ale wiesz, ja mam na nie papiery, wszystko, ale one już mi się znudziły i tak naprawdę nie przykładam ceny do wagi, nie? Tylko do tego, jak muzyka gra.
Przyjedź, posłuchaj.
A dasz radę teraz puścić coś z tego wzmacniacza, żeby coś poleciało chociaż chwilę, żebym posłuchał? Ja jutro już jestem i kupuję go automatycznie.
Powiem ci jedno.
No.
Za dwójkę i to ci mogę nawet z
Godzina jest późna.
No.
klatką Gekona oddać.
No.
Nie puszczę ci nic, Bo jadę z telewizji.
Bo co?
Słucham z telewizora teraz.
Aha, słuchasz telewizora. Dobra, teraz krótka piłka, nie?
A wszyscy u mnie...
Ja nie chcę też gadać do ciebie głupot ani nic, my po prostu z ziomkiem zadzwoniliśmy o wzmacniacz, tak naprawdę jesteśmy gejami i chcielibyśmy w trójkąt zajebać.
No.
Jesteś zainteresowany?
Z zabawkami.
Nie.
Czemu? My jesteśmy obok Barcina, mieszkamy.
Z zabawkami.
No ale nie. Z masa to może ode mnie kupić, a reszta nie odpada.
Wszystko u nas już lata, nie?
To czemu trójkąta z nami nie zrobiliśmy? Tylko byśmy po prostu remix sobie zrobili sobie coś potem, pom, wiesz. Byśmy sobie grzech, w grzecha bez czekolady byśmy sobie wjechali od tylca.
Coś języczkiem, wiesz.
No, dobra. Dzięki.
No ale co dzięki? Za co dzięki? Ja tylko pytam normalnie.
W dupkę.
No normalnie pytasz, masz odpowiedź.
No to mogę ci zrobić laskę czy nie?
Nie.
Czemu?
Nie wiesz czemu?
No nie wiem.
To pomyśl.
No czemu nie? Co, nie jesteś gejem? A, bo ty masz żonę chyba, ta?
To pomyśl trochę.
No to jesteś, masz żonę czy nie? No bo nie każdy musi być gejem, po prostu pytam.
To nie pytaj.
Jesteś żonaty?
To pytanie bądź.
Nie, no to pytam, no to dobra, a masz żonę czy nie masz? Bo właśnie pytam, no bo to wiesz.
Jacuś, Jacuś, dobrze rozłączę się, Jacuś. Jacuś, chodź, idziemy, Jacuś.
A co ja mam się rozłączać? Ja tu kolegi nam szukam.
Tak?
No.
I co, chętny jest? Jest chętny?
Jak ci na mnie?
Jacuś?
Sławek. A tobie?
No to pomyśl. Dalej.
A czy ja mam na imię Sławek i dlatego nie będziesz się z nami drynił w kakaowca?
Nie, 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 nie.
No chodź.
Dobra. No to dlaczego? Ja nie wiem, czemu mam pomyśleć. O to chodzi, stary, nie chciałem cię urazić, ale wiesz, po prostu pytam, jak nie, to się rozłączę i
Jacuś.
No a w tej chwili, w tej, w tej chwili mnie uraziłeś, jeszcze się nie rozłączyłem.
tyle, nie? No to przepraszam bardzo, no to nie chciałem cię urazić, stary, zapytałem tylko.
Nie przesadzaj.
Nie wiem, czy jesteś, nie chciałem cię urazić, jesteś bardzo w porządku mordeczką.
No to zapytałeś się, jestem hetero i dziękuję.
Aha, no to elegancko, dziękuję bardzo za opinię i jutro jesteśmy powzmacniać i będziemy się wzmacniać w kakaowca.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia, życzę miłej nocy.
Cześć. No pozdrawiam. Wzajemnie.
No młody zej,
Pozdro, miłego wieczoru.
Halo?
jakbyśmy chcieli. Witam.
Witam.
O, no to elegancko.
E, proszę pani, ja dzwonię w sprawie oferty, chodzi dokładnie o psa. E, Cocker Spaniel chodzi, żeby dopuścić psa, tak?
Znaczy ja mam psa, z o suczkę chodzi. <laughs>
Aha, no to o suczkę chodzi, tak? Czyli pani chce psa, pani ma psa, tak.
Znaczy ja, ja mam psa i do suczki, tak.
Tak, no to nam też o to chodzi, mamy też suczkę.
Mhm.
I proszę panią, to jak to robimy, jak to wygląda? Pani chce dopuścić psa i...
A skąd pan jest?
E, skąd ja jestem? Ja mieszkam niedaleko pani, to jest zaledwie trzydzieści kilometrów, e, bo pani jest tu, gdzie są Cierznie, tak?
Tak, tak, no. Mhm.
E, to się jedzie, wie pani, gdzie są prądy? I Lędyczek?
A Lędyczek to wiem.
No, no to prądy tam są obok, to jest dosłownie kawałek stąd.
Mhm.
Ja mam takie pytanie, jak to robimy z tym dopuszczaniem psa?
A <laughs> mój pies jest bardzo do mnie przywiązany. <laughs>
Aha, dobra, no czaję, czaję o co chodzi. No to co, to ja...
A jak, a jak z pana psem?
Nie, no mój to nie jest aż tak do mnie przywiązany. Znaczy jest, wiadomo, nie, do dzieci, do wszystkich.
Mój jest, mój potrafi beze mnie nie jeść tydzień.
No właśnie, no to, to ja może przywiózł suczkę do...
No.
A ile ma pani pies lat w ogóle? Już w jakim on jest wieku?
Cztery lata we wrześniu miał.
A, no to to jest młody, ładny pies i dobra, no to my też mamy, my też mamy suczkę i ona też jest czarna, nie?
Tak. Mhm.
Ona też jest czarna, jest ładna, normalnie mogę pani podesłać zdjęcia.
Tylko że mój jest bez rodowodu. Ja rodowodu nie chciałam, nie potrzebowałam, po co miałam dopłacać, nie?
Yy, no tylko jest jeden problem, bo ten pies, który mamy to, bo pani chce kokier spaniel, pani chce go dopuścić do tej samej, a mamy dalmatyńczyka.
Tak. Ty... Dalmatyńczyka. To musiałabym się koleżanki zapytać, bo chodzi o to, że ona chciała małego pieska, nie?
Tak, biało-czarny.
I ja chciałam jej tak dać, żeby miała, nie?
To będzie dalmatyńczyk mieszany z kokier spanielem, jak może być.
Poczeka pan, ja się zapytam. Ty, a jakbyśmy połączyły z mieszanką dalmatyńczyka i spaniela?
Dobra, niech pani dzwoni, dalmatyńczyk. No, to by był ładny pies, to by był normalnie jak, jak krowa.
Chciałabyś? Ładny by był.
Jeszcze bulldog.
Ale byłby łagodny w ogóle dla dzieci?
No pewnie byłby, na pewno dalmatyńczyki ogólnie są łagodne, ale...
A dalmatyńczyki są łagodne, też łagodne chyba są, nie?
Tak, ja mogę też powiedzieć, oczywiście może być żart, yy, żart akurat w tym momencie na przykład, yy, mogę dać swoją żonę zamiast psa.
<laughs>
Ja i tak już jej nie dymam, ja i tak już się z nią nie dymam od półtorej roku, to chociaż pies ją dobrze wypierdoli.
Może po... Nie, chodzi mi tylko o suczkę.
Aha, dobra, no to nie, to nie ma to nie... Znaczy to jest w sumie suczka, no powiem tak, nie?
No ale psią suczkę.
No moja żona to bardziej z mordy to podobna do tego bulteriera, nie? To ja nie wiem, co by z tych psów wyszło.
O Boże. To jest, to jest za agresywne, to już nie.
No pani pies to... Powiem, pani, pani pies w porównaniu do mojej żony to ma piękną mordę, powiem tak.
Kurwa mać, co mi to kurwa mnie obrażasz, skurwysynie pierdolony!
Dobra, ja się rozłączam na razie, bo ta dziwka znowu coś mordę drze na mnie. Do widzenia. Dobranoc.
Janusz, kurwa Janusz, kurwa Janusz!
Śmierć Wenecji? O, mocne, mocne.
Twój stary jest ze Szwecji.
<laughs>
Słucham.
E, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę pani, ja dzwonię w sprawie oferty, z, no, o rower chodzi.
E, tak, słucham.
Proszę pani, dzwonię w sprawie oferty, chodzi o rower i ja mam takie pytanie.
Tak.
Eee, chodzi o to, że to jest. A to ten rower ma przerzutki czy nie?
E, raczej tak. Nie wiem, o który tam rower chodzi, bo tam jest trzy rowery wystawione.
E, zielony, chodzi o zielony rower.
A raczej tak, raczej dwieście procent, że tak, no bo to już jest z tych lepszych rowerów.
dwieście procent?
No myślę, że tak.
A dobra, to ja mam pytanko, a co pani by chciała za ten rower?
Mm, najlepiej, żebym zobaczyła pana ogłoszenia, jakie pan ma, to mogłabym stwierdzić.
Ja nie mam ogłoszeń, wie pani, ja się chciałem wymieniać, ja po prostu mam rzeczy, jakie pani by tam chciała. Ile pani by sobie tak pieniędzy życzyła, o tak o, yy, za rower? Na sam start, że pieniędzy, żebym mógł wycenić, jakie mam rzeczy, nie?
Mhm, to wie pan.
Ja mam bidet na przykład.
No nie wiem. Ja... Mhm.
Kran. E, ogólno takie łazienkowe mam rzeczy. Kran, bidet, e, ściana od prysznica, zlew, różne rzeczy, jakie by tam pani chciała, nie?
Zlew. Zlew.
No właśnie takie rzeczy akurat mnie nie ten mam.
Kurek.
A jakie panią interesują? Co na przykład pani chciała?
Kurek, kurek od ekranu.
No widzi pan, ja bardziej właśnie byłam nastawiona, że wie pan, że ktoś jak ma jakieś ogłoszenia, że ja wtedy wejdę i, i bardziej popatrzę, nie?
Pół butli z gazem. Pisuar.
A tak to trudno.
Aha, pani, a panią co tak interesuje? Coś do mieszkania? Jakieś meble?
No do mieszkania mogłoby być coś, jakieś coś ciekawego, takiego nietypowego.
Że trzydzieści metrów kwadratowych kafelek do ściany.
E, mam trzydzieści metrów e, kwadratowych kafelek do ściany, na przykład, jeżeli pani, łazienkowych, jeżeli pani coś e, panią by zainteresowało.
Łazienkowych, łazienkowych.
E, mam butlę z gazem, zmiotkę i szufelkę,
Kij golfowy.
globus,
Podkład.
dyktafon. Co jeszcze mamy? Jakie mamy rzeczy?
Mikser, mikser.
Mikser mamy, mikser y, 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 do kawy mamy.
Młynek.
Tak, młynek do kawy.
P S trójka.
P S trójkę, materac,
Z... Tylko że laser tam nie działa w tej...
żelazko, flexa,
Mm.
I dywan.
Tak, tak. No widzi pan, no właśnie, mhm, tak?
dywan mamy, agregat prądotwórczy, Białystok,
No.
No to chyba.
wiadukt. Co pani by chciała jeszcze o tego?
No nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, także naprawdę na razie mi ciężko powiedzieć w tym momencie, także.
Wózek inwalidzki jest jeszcze. Dużo rzeczy mamy.
Mhm. To lepiej sprzedajcie, a mi zapłaćcie forsę, to by było lepiej.
Ale roweru właśnie nie mamy.
Żaluzje mamy, rolety mamy, kowala.
O, roleta, roleta by mnie interesowała, roleta.
Kowadło.
Roleta by, roletę by pani interesowała?
Tak, roleta by mnie, to znaczy niekoniecznie tam jedna, no nie, ale jedna między innymi metr trzydzieści szerokości.
A no to dobra, mamy kilka rolet, bo my ostatnio remont robiliśmy.
Tak, no to nie ma problemu, naprawdę, na rolety mogę.
E, A nie interesuje na przykład pani, bo też mamy drzwi obracane, obrotowe?
No akurat nie.
Zamknij ze wszystkim.
Aha, dobra, akurat nie, dobra, no to... Dobra, to roleta, a jaką, bo to jest w różne wzory, jaki pani chciała wzór, bo mamy różne wzory, bo myśmy tak naprawdę, wie pani, firmę z różnymi materiałami i my wszystko z materiałów robiliśmy, nasza firma, ja z kolegą i my po prostu mamy, tych rolet nam trochę zostało, mamy różne wzory, różne, co tam pani pasowało.
Na wymiar. Wszystko jest. Oczywiście.
Jakie wzory?
Metr trzydzieści, metr trzydzieści,
Weź powiedz, bo ty się bardziej znasz, ty, ty to szyłeś. Metr
Yy, C.
metr trzydzieści.
trzydzieści, tak, nie ma problemu, mamy różne rozmiary, bo tego zostało po firmie, proszę panią, i żeby to sprzedać, to naprawdę, wie pani, nie każdy potrzebuje rolet.
A.
Co tam było?
No brązowe.
Mhm.
Yy, różne są rolety. To właśnie.
A w jakie wzory, jakie tam wzory były?
No paski. Paski przede wszystkim.
Paski, mamy tak, w paski, mamy w kółka, butle z gazem, eee, co jeszcze mamy?
W kratkę.
W różne, wie pani, to wszystko dla dzieci też było robione, też mamy dziecięce, jakby pani potrzebowała.
W rybki.
Nie, dziękuję.
W rybki. W, yy, tylko że różne rybki, nie?
Dobra, dziękuję za rozmowę, za, dziękuję za...
Mamy różne rybki. Mamy okonie, leszcze, węgorze elektryczne.
Ale nie rażę prądem.
Nie, <laughs> dobrze, do widzenia.
Dobra, w dorsze, w rekiny, w delfiny. W kałamarnice. W...
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Nie pierdolę, już nie.
Jaki mono...